Cześć, witam bardzo serdecznie wszystkich na moim kanale. Dzisiaj króciutko i na temat. Przedstawiam wam dzisiaj trzy najlepsze miejsca na suma na Wiśle. Oglądajcie. Numer jeden. Główki. Klasyczne główki, takie jak możemy spotkać chociażby na Odrze. Czym są ostrogi, potocznie mówiąc główki? Ostrogi są konstrukcjami budowanymi poprzecznie do kierunku przepływu, które stosowane są przy regulacji rzek. Najczęściej usypane są z kamieni i głazów, a zasadniczym celem ich budowy jest ochrona brzegów oraz w niektórych przypadkach zwężenie koryta rzecznego, co prowadzi do zwiększenia głębokości w korycie głównym. Budowa ostróg, czyli główek, zapobiega niekontrolowanemu meandrowaniu rzek i zmian ich biegu w krótkim okresie czasu. Główki na rzece przejmują część dużej nurtowej siły rzeki i przekierowują ją w kierunku środka. Dzięki nim powstają ciekawe z punktu widzenia wędkarza miejsca. Na główkach i klatkach, czyli basenach między ostrogami, odkłada się mnóstwo niosącego przez główny nurt naturalnego pokarmu, przez co miejsca te stają się wyśmienitą stołówką dla drobnicy, a co za tym idzie, również dla drapieżników. Na Wiśle występują oczywiście klasyczne, kamieniste główki, ale bywają też takie, które widzicie właśnie na filmie, czyli główki betonowe. Zobaczcie, jak układa się nurt. Odbija się on od główki, tworząc piękny, duży, długi warkocz na wodzie. Nie potrzebujecie w takim miejscu echosondy, bo widać od razu, że jest tam gwałtowny spadek głębokości. Mniej więcej w tym miejscu na szczycie główki. Tutaj mamy dużą klatkę, czyli basen spokojnej wody. Nurt rzeki niesie ze sobą w takie miejsca duże ilości pokarmu. W tym miejscu woda zakręca i zwalnia. Bardzo ciekawe miejsce, aby postawić boję lub chlapacza. Skupmy się jednak na samej ostrodze. Zestawy można kłaść na napływie ostrogi oraz, jak możecie zauważyć na moich filmach, centralnie w przelewie na spadku głębokości. Ważne, aby zestaw z naszym żywcem stał na szybkiej wodzie, ale na samym pograniczu wody spokojnej. To właśnie z takiego miejsca mam swojego pierwszego suma w życiu, a jednocześnie swój osobisty rekord życiowy. Tutaj macie jeszcze przykład malutkiej, ale jakże apetycznej główki, której aż prosi się, żeby postawić żywca. Tworzy się przepiękny przelew oraz nieduża, ale równie smakowita klatka ze spokojną wodą. Zanim przejdę do punktu drugiego, powiem jeszcze jedną rzecz. Główki, czyli ostrogi, przy których tworzą się piękne przelewy, są bardzo pożądanym miejscem, ale nie tylko przez sumiarzy, ale i przez spinningistów, ponieważ można tutaj spotkać również inne ryby, takie jak klenie, bolenie i szczupaki. Ale często też widuję na główkach federowców, którzy z powodzeniem łowią krąpie i leszcze. Jednym słowem Eldorado.
Numer dwa. Przykosy i kanty. Powiem Wam, czym jest definicja przykosy wzięta z internetu. Posłuchajcie. Przykosa. Ruchome wypłycenie w nurcie rzeki o kształcie trójkątnym utworzone przez naniesiony piasek i drobny żwir. Przykosa często wznosi się aż do powierzchni wód i w zależności od siły ciągu przesuwa się z nurtem rzeki w dół. Wahania stanu wody oraz gruboziarnistość materiału powodują, że powstała przykosa utrzymuje się długo w jednym miejscu, czasami występując ponad poziom wody. Wtedy nazywa się to kant przykosy. Obszar wody poniżej przykosy jest zwykle doskonałym łowiskiem, gdyż stanowi naturalne środowisko i żerowisko ryb. Jest to definicja. Teraz postaram się Wam wytłumaczyć swoimi słowami, najprościej jak się da, czym jest przykosa. Jest to miejsce, gdzie piaszczyste wypłycenie przechodzi w gwałtowny spadek dna. Przykosy to moje ulubione miejsce. W tym roku większość dużych ryb mam właśnie z przykos. Niekiedy niełatwo je odszukać, ale gdy ma się to szczęście, to szansa na dużą rybę jest naprawdę duża. Czasami ciężko znaleźć takie miejsce bez echosondy i środka pływającego, jednak wytrawni gracze, którzy umieją czytać rzekę, znajdą takie miejsce, ponieważ woda w miejscu gwałtownego spadku głębokości tworzy charakterystyczny grzebień lub warkocz, jak kto woli. Najlepsze przykosy, te najrybniejsze, znajdują się bowiem czasami daleko od brzegu, w wielkich rzekach, takich jak właśnie omawiana Wisła, gdzie szerokość sięga czasem kilkaset metrów. Takie miejsca są daleko poza zasięgiem rzutu z brzegu. Mówię tu oczywiście o spinningistach. Możecie zobaczyć na przebitkach, że przykosa, a co za tym często idzie duża łacha piachu wystająca ponad powierzchnię wody, daje swój wyjątkowy klimat i urok oraz możliwość rozbicia obozu. Zestawy stawiamy zawsze na spadku wody, ale nie skrajnie, mianowicie około półtora do dwa metry od wypłycenia. Głębokość nie ma tu dużego znaczenia, liczy się gwałtowny uskok, chociażby na półtora metra głębokości. Przykosa i jej okolice, zwłaszcza w nocy, to bankowe miejsca sumowo-sandaczowe. Zdarza się w nich także szczupak, który do małych nie należy. W dzień można tam spotkać również ogromną rapę. Widać tutaj również ciekawy kant, miejsce, w którym również warto postawić zestaw. Pokażę Wam jeszcze na koniec w praktyce, jak wyglądał postawiony przez nas zestaw na przykosie. Ciężko było nagrać przykosę z tej perspektywy, jednak mam nadzieję, że będzie widać to na filmie. Z lewej strony oczywiście łacha piachu, z prawej strony widać głębię, gwałtowny spadek wody, czyli przykład idealnej przykosy. Tam w oddali możecie dostrzec Posejdona, czyli podpórkę, na której wsparta jest plecionka główna. Zestaw natomiast z żywcem postawiony jest jakieś trzy cztery metry na prawo od owego Posejdona na gwałtownym spadku wody, mianowicie było to jakieś trzy i pół metra głębokości. Tak wygląda w praktyce postawiony zestaw. Wspomnę jeszcze tylko, że w miejscu, gdzie wbity jest Posejdon, Jest to kant, jest to koniec przykosy. Bardzo ciekawe, interesujące miejsce. I numer trzy. Okolice powalonych i zatopionych drzew. Trzecie najlepsze miejsce na suma, jakie wybrałem, to okolice powalonych i zatopionych drzew oraz korzeni. Z mojego wieloletniego doświadczenia oraz obserwacji wody mógłbym powiedzieć, że jest to najlepsza miejscówka na suma. Bankowa, stuprocentowa, ponieważ za każdym razem, gdy zestawy były przy powalonych drzewach, niezależnie od głębokości, były brania. Sumy po prostu uwielbiają takie kryjówki. Z moich obserwacji wynika, że odpoczywają tam w ciągu dnia, ale gdy zbliża się wieczór i słońce zachodzi, wychodzą na żer. Czyli wychodzą prosto z drzew na nasz zestaw, który jest w pobliżu. dziewięćdziesiąt procent brań z drzew miało właśnie miejsce o zachodzie słońca lub chwilę po zmroku. Powiedzenie gdzie patyki tam wyniki nie wzięło się znikąd. Jednak jest pewne ale. Można powiedzieć, że gdy stawiam zestawy w drzewach, mam podejrzenia graniczące ze stuprocentową pewnością, że nastąpi tam branie. Jednak nie w tym problem. Problem w tym, aby tę rybę wyholować, ponieważ w momencie zacięcia ryba automatycznie jak zaprogramowana wraca od razu do swojej kryjówki, czyli w drzewa i korzenie. Bywają wyjątki, że po braniu ryba nie ucieka w drzewa, tylko płynie w rzekę na otwartą wodę, jednak jest to raz na sto przypadków. Na moim kanale jest film, w którym udało się wyholować rybę dwieście szesnaście centymetrów, która pobrała przynętę właśnie z drzew i uciekła na otwartą wodę. Ogromne szczęście, że udało się tą rybę wyciągnąć. Chociaż nie obyło się bez komplikacji, ponieważ plecionka zawinęła się wokół podwodnych gałęzi. Ci, co śledzą mój kanał, wiedzą, że w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim straciliśmy około piętnastu ryb w drzewach. Istnieje spora szansa, że były tam życiówki powyżej dwóch metrów, ale o tym niestety nigdy się nie dowiemy. Na jednym z moich filmów z tego roku udało się wyciągnąć rybę razem z korzeniami. Ciągnąć za plecionkę, uwaga, gołymi rękoma. Mieliśmy dużo szczęścia. Tak więc wybór zostawiam wam. Czy zaryzykujecie i postawicie swoje zestawy w pobliżu drzew? Szanse na branie są bardzo duże. Jednak co dalej? Czy uda się rybę wyholować bez komplikacji? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami.